Fakty o Józefie Piłsudskim, które zryją ci beret, to nie był zwykły polityk, to był samogon z prochu i stali. Gość, który postawił Polskę na nogi po 123 latach nieistnienia. Nie referendum, nie protestem, tylko karabinem, honorem i bezczelną wiarą, że Polska będzie, bo ja tak mówię. I wiesz co? Była. W młodości organizował zamachy bombowe na rosyjskich oficerów, drukował nielegalne gazety w konspiracyjnej drukarni, którą schował pod ziemią w Łodzi. Serio, typ dosłownie kopał tunele do wolności. Zanim ktokolwiek zaczął o Polsce mówić na poważnie, Piłsudski już miał plan na jej zmartwychwstanie. I teraz gruby fakt. W 1915 roku zdobył Wilno z garstką ludzi. To był manewr jak z podręcznika dla snajperów. Błyskawiczny atak, totalne zaskoczenie, sukces. Kiedy inni się zastanawiali, on już działał. Ale najlepsze dopiero przed tobą. W 1920 roku stanął naprzeciwko Armii Czerwonej. Milionowa masa bolszewickiej armii miała zmieść Polskę z powierzchni ziemi. Zachód już pisał nekrolog Rzeczypospolitej. A Piłsudski wyprowadził cichy manewr znad Wieprza, uderzył w bok wroga i rozsmarował komunę po polu jak keczup po stole. To był majstersztyk. Strategia, która do dziś jest analizowana na uczelniach wojskowych. I pamiętaj, to Piłsudski stworzył polski wywiad, polską armię, polskie granice. Bez jego wizji nie byłoby II Rzeczypospolitej. Złoty Mnich powiedział kiedyś: „Nie pytaj, czy jesteś gotowy, spytaj, czy będziesz potrzebny”. Piłsudski wiedział, że Polska go potrzebuje i to wystarczyło. Facet z wąsem, ale serce miał jak taran. Pamiętaj, aby zostawić subskrypcję i lajka. Bywaj.